Się mikrofon na
Widzowie, gdzie ja jestem? Nie ma tu Adama? Kto to jest?
Albo powiedz mi.
Czemu to ja? Czemu mam jakąś wizytówkę z nazwą Gierder?
Al, albo ja stworzę, dobra?
To chyba ja.
Nie, nie, w sumie nie.
Dobra, nie wiem, tworzę jakąś grę, nie wiem, o co chodzi.
Dobra, daj.
Wyślę może Adamowi, może do mnie dołączy. Znalazłem jakąś ulotkę na...
Looks like there are others out there in need of help.
na ten...
Nagrywasz? Ty nagrywasz?
Jakąś dziwną ulotkę znalazłem. I że...
Nagrywasz?
No nagrywam. I jakąś dziwną ulotkę znalazłem.
O.
Masz, ko- nie wiem, wysłałem mu jakiś dziwny I D, nie wiem, o co chodzi. E, nie wiem, widzowie, gdzie jestem, co to jest za miejsce. I ka- jakiś difficulty custom. O, Adam!
Co jest?
Co jest? Gdzie my jesteśmy?
Właśnie, właśnie nie wiem. Ale ja gadam chyba przez jakiś mikrofon.
Ale nie wiem, mówili, że tutaj można wygra- wygrać pieniądze, jak złapiemy ducha jakiegoś.
Ciebie, ciebie, ciebie słychać podwójnie, nie wiem czemu.
Nie wiem, może słychać mnie w grze, o co chodzi.
To nie jest...
To czekaj, ja się wyciszę na Discordzie. Adam, gdzie jesteś?
Czasami, a czasami nie musimy tutaj łapać duchów.
A, tu jesteś. A w ogóle, co to jest za miejsce? Bo ja, wi- bo ja znalazłem jakąś ulotkę i w tej ulotce pisano, że e, ten, polowanie na duchy za jeden zero złotych i można wygrać tutaj pięćdziesiąt złotych.
Chłopie, no ja też znalazłem... Nie, ja znalazłem to na ten... telewizji.
Aha, a ja znalazłem ulat-, ulotkę, normalnie sobie idę, a co to są za rzeczy?
Właśnie.
Czyje to są za rzeczy?
Nie, wiecie, co to są za rzeczy?
Chyba tego gościa, który reklamował to.
Ale ja widzę tutaj tylko... Ja mam karty tylko i lustro i kręgosłup i świeczki. Tylko to.
A ja widzę, że jest lustro, karty, rączka, music box, e, kości, jakieś świecy, jakaś lalka i jakaś tablica.
A
Nie wiem, co to za miejsce. A tak w ogóle to...
Dobra, to, to co robimy? Bo nie ma, jak widać, nic nie ma na razie.
Nie wiem, tutaj można mapę jakąś wziąć, ale...
O kurde, jako, jakaś mapa. Tanglewood Drive.
Dobra, daj, daj losową, daj losową mapę.
Losowy.
Ready up.
Random. Dobra, gramy. Sunny Meadows, co to jest? Ale jeszcze mówili, że ta praca jest ciężka.
Kurde. E,
Jak widać, nie zakupiliśmy nic. No to nie działa. Nie działają nam te. Nie działają nam komputery.
dlaczego?
Więc musimy zarobić kasę i wtedy się nam naprawią komputery.
Ej, kluczyk.
Dobra, wezmę jakieś rzeczy może.
Stary, to jest I M F. Parę razy.
I M F. O, ty, dobry I M F. K dwa.
Ej,
K dwa biorę. Dobra, jeszcze wziąłem S B siedem. Jakby co, K dwa to jest I M F, jakby ktoś nie wiedział.
Ej Boże.
I dodatkowo S B siedem to jest ten.
Ej, ciekawe, czy ja... Okej, przecież tutaj mogą być hunty.
Spirit Box.
Mam nadzieję, że wyłączyłeś hunty.
Wyłączyłem, spokojnie. Dobra, weźmy może jeszcze ten. Weźmy.
Stary, to jest jakiś opuszczony...
A, nie działa mi zapalniczka.
Opuszczony dom.
Co to jest za miejsce? Dorsy!
Tabu.
Dobra, idę po klucz.
Luksy.
Co to jest za miejsce? Jakieś... Co to?
Dobra, to I M F.
Szafa! Ukryłem się w szafie, raz mnie goni. Tak, widzowie, graliśmy w Doors. Nie pytajcie, skąd to gadam. Dobra, mam za jakąś zapalniczkę, a ty?
No ja mam... Może tutaj chodź.
Czekaj, ja na chwilę wyjdę, bo coś muszę zrobić. Widzowie...
Aha, zamknięte. Zgubiliśmy się. No dobra, jednak ty jesteś.
Czekaj, dobra, to ja może K dwa i S B siedem zostawię, ale wywalę ten. I weźmiemy latarkę. Na przypadek wielki jeszcze wezmę drugą latarkę.
Da się zapalić światło. Wiem, że to...
Drzwi się zamknęły. Sobie, ale my nie wiemy, gdzie jesteśmy. My normalnie tylko jakąś ulotkę przeczytaliśmy, że kasa i znaleźliśmy kasę i że, ka że kasę wygramy tutaj, jak znajdziemy ducha. W ogóle jak mam tę drugą latarkę, to jest jaśniej jakby.
A ja, da, a ja daję tutaj...
Po co rozsypałeś sól?
Nie wiem.
Nie wiemy, gdzie jest jeszcze duch.
I tutaj są jakieś karty.
I M F na zero.
Tam tutaj... Tam tutaj jest opuszczony szpital. Ej, stary.
K dwa zero. O, a tutaj mamy kościół.
Ej, tutaj, tutaj, chodź tu. Też.
Ketchup.
Ja też chcę.
Mówmy na to ketchup, bo dostaniemy demonetyzację.
Eee, ej, bo tutaj, tutaj jest kółko. Tutaj jest kółko.
To idź po aparat i zrób zdjęcie.
O, a ty masz zapalniczkę?
Tak, mam.
To czekaj tam na mnie.
To zrobimy jeszcze zdjęcie ducha.
I weźmiemy też ten, może potem weźmiemy... O Boże, do...
No wcale pewnie go tutaj nie ma.
Lagi, ała.
K dwa na zero jakby co.
Ok, ok.
Wiesz co to jest K dwa? Stary, wiesz co to jest K dwa?
Dobra. Posuń dupę! Zrobiłem zdjęcie.
Dobra, podpalamy to, widzowie.
No i podpalaj.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ciekawe, co się stanie.
Eee! Uciekamy!
Musiałem zrobić tego zdjęcie. Mamy dwa zdjęcia.
Ale poczekaj, dotsy może weźmiemy. Dotsy. Ej, a ciekawe gdzie jest...
Czekajcie, widzowie. Jak wygląda to zdjęcie?
Ej, czekaj. Ej, bo tutaj jest mapa cała. I tutaj jest tego dużo.
No to mamy dużo do przeszukiwania i urbexów. Kur.
Dobra, ale wie, wiemy, że... A, bo tutaj jest chyba... To jest coś zielonego.
Dobra, ja idę gadać na S B siedem z duchem.
I see you, bro.
Przestań. Where are you? Nie gada. Oczopląsy zaraz dostanę przez ciebie, duchu. Wyjdź stąd, bo ja muszę z nim gadać. Sam muszę gadać z nim. No weź, do, postaw docy.
Tragic death.
Ehm, duszek gada. I mamy I M F-a na dwójce. Jest za mną. Jest tu. Jest tam. Nie, dobra, ja uciekamy stąd. Chłop gadał z-, ze mną na Spirit, na S B siedem. Chłop gadał.
Act of killing.
Czekaj.
Duch gada na Spirit Boxie, na S B siedem.
Ej, a, ej, a my gramy na custom.
Tak, gramy na customie.
No to nie będę miał
Nie ma huntów. Dobra, duszek gada. Duszek gada. Możemy zaznaczyć Spirit Box. A poza tym gramy na dwa dowody. Tylko dwa dowody możemy zrobić. Czyli zrobiliśmy już jeden dowód, to jest Spirit Box. Ale nie było I M F na levelze piątce. Tylko na dwójce był. A temperatury jeszcze nie było, to chodź. Idziemy temperaturę zrobić.
Jak robisz temperaturę?
No, sprawdzam termometr, a ja nagrywam, mama. Widzowie X D. O nie! O nie! Duch jest tutaj! Bo jest dziewięć stopni.
Dobra, termometrem sprawdzamy temperaturę.
Poczekaj, bo ultrafiolet może być. Ultrafiolet, to.
To weź ultrafiolet.
Wiesz dlaczego tak źle mówię, bo mam mało zębów.
Mam dwa stopnie.
Znaczy do, do, po, postaw do, postaw docy.
Powiem ci tak, że jest dużo keczupu i obok mega dużo keczupu jest trzy stopnie są. Tutaj są cztery stopnie. E M F na jedynce, na zero. Dobra, dały... Masz docy? Ja idę po docy.
On jest chyba za ścianą, bo miałem na trójce za ścianą. Znaczy za ścianą.
No to, no to może to być zbagowane.
Tak. Ale nie.
Ty w ogóle masz docy? To nie, to... No idź tam rozstaw. <coughs> To jest E M F. Rozstaw docy, bo chyba masz.
Mnie ewidentnie ignoruje.
Weź kamerę, przyda nam się.
Wziąłem ultrafiolet, mam fu.
Rozstawiam docy. Wyłącz latarkę, dobra? Ducha mamy tu. Mroźny oddech.
No i co, są docy? A orby ducha?
No to nie sprawdziliśmy, bo nie mamy kamery. Nie mamy kamery, musimy wziąć kamerę. Bo tam musimy wziąć kamerę. Dobra, biorę. Bum. Teraz kamerę. Tutaj, bum. Idziemy. Patrz, co się dzieje na kamerze, dobra?
Okej, okej. Patrzę na kościół, patrzę, bo mam kamer- jest kamera w kościele.
Tylko z daleka.
Postawiłem kamerę, powtarzam, postawiłem kamerę.
Okej, okej, patrzę. Czekaj.
Wyłącz latarkę, wyłącz wszystko, bo to przypomina orby. A zdawało mi się, że orby. Zdawało mi się. Nie ma orbów na razie. Ale przez to, że tutaj mamy światło. A jak jest światło, nie widać orbów. <coughs> Kurde. Czekaj, bo ja szukam czegoś w tym. Dobra, nie ma orbów. Jak to teraz nie ma orbów. Dobra, możemy iść. Czyli skreślamy orby. Czyli to może być Spirit, Wraith, Phantom, Poltergeist, The Twins, The Mimic, Deogen i Moroi. Możemy trafić jeszcze Mimika, ale już nie mamy więcej dowodów. Więc musimy teraz grać bez dowodów. Zresztą, czyli nie zaznaczamy dowodów teraz, bo mamy dwa ekrany zniszczone, a jak mamy dwa ekrany zniszczone, to gramy tylko na dwa dowody. To nie, widzowie? No. Ej, zrobiliśmy już dwa zadania, zrobiliśmy.
To my hunta nie zrobimy niestety. Widzowie. Popatrzmy na kamerę. Tutaj nie ma orbów. Sap. Dobra, chodźmy stąd. Też może być Spirit. Ja idę z nim gadać na Spirit Boxie. Ale tylko jedna osoba idzie. Wiesz, wiesz o tym.
Ty z nim gadałeś już.
Wiem, że z nim już gadałem, ale chciałbym chwilę pogadać jeszcze.
To zaraz sprawdzimy też książkę. A jak sól? Nie wdep sól, nie.
Sprawdzam sól.
Nie wdep sól, nie wdep.
Nie wdepnięto. To może być write. No, no źle postawiłeś sól tą sól, no to nie wdepnie.
A w sumie. Ale gramy na kostomie.
No tak, na customie może zmieniać ten. Może zmieniać. Pokój, dużo keczupu tutaj jest.
To ja idę sprawdzić książkę. Zostań tam.
Jakieś kijki.
Odpowiedział ci tak?
Krzyże jakieś. Ghost writing. Daj mi to. Pod F to się robi. Boom. Jak będzie pisać, to zaznaczami, że pisze. Bo gramy teraz na... Bo gramy na, bo mamy zero dowodów.
To może być też wraith. A w ogóle, żeby z nim gadać, to Spirit Boxie musisz wyjść i zamknąć wszystkie drzwi. A wyjść i zamknąć wszystkie drzwi. Bum. Dobra, widzowie, lecimy. Spirit Box.
Zamykam.
No już nie gada.
Ostatnie drzwi. Tak, wszystkie zamknąłem.
Dobra, to ja patrzę, czy gada. Nie gada, powtarzam, nie gada.
Napisał coś?
Nie, nic nie napisał.
Po pierwsze... Ale wcześniej z nim gadałeś, więc po co znowu sprawdzasz?
Tak na test.
Tak, mam już zaliczone Spirit Box, więc...
Spirit Box nam niepotrzebny już. Poza tym tylko dwa dowody mieliśmy. Naszymi dwoma dowodami jest, że Spirit Box i bez Ghost Orb. Ale to też może być yy, Wraith, już to mówiłem. Może być to Wraith, bo nie wdepnął w sól. A Wraith się boi soli. I, idę rozsypać dobrze sól, dobrze sól. O kurwa. Widzowie. No ale tu się źle gra. Jeżeli on w te, w te sól nie wdepnie, to jest Wraith. Jak nie wdepnie. Musimy chwilę tu przeczekać. Jak nie wdepnie, to to jest Wraith. Nie mamy kółka takiego, no to byśmy potrzebowali jeszcze jedną sól to tutaj rozsypać i git. <coughs> No chyba, że napiszę tutaj bez wdepania w sól. Nie napiszę tutaj coś.
Co to jest? Co to jest? Jakiś widelec. Nie pytam. Co to jest?
No, tak.
Dobra, tym się yy, deda.
Normalnie
To spiła! Ja cię kręcę. Krzyż odwrócony.
Jak tam, Piotra?
tak to jest to.
Nagrywam.
Nic się nie zmienia?
Nagrywam.
<laughs> Jak się nagonisz delikatnie.
Czy wy sobie teraz żartujecie? Ja nagrywam.
Tak chciało.
Widzowie, nie pytajcie, dobra?
No, pół do siódmej wyszła.
Dobra, wyjdźmy stąd. Dobra, jedziemy stąd, wiemy, to jest chyba wraith.
Nie pada, bo padało wcześniej.
Um.
Piotrek.
No, i tak gdzieś śnieg,
Tak, to jest wraith, bo nie wchodzi w sól.
Ja pamiętałam.
Piotrek, ale nie, ale był I M F, więc... A, a czekaj, co ma Wraith? A Ghost Writing, czyli głos. Nie, pisanie.
A mimik w ogóle może udawać duchy.
Do jeden.
Czekaj.
Mimik może tylko dwa duchy udawać.
Chowany leży.
A był I M F na levelze piątym? Ej, był I M F na levelze piątym? Nie pytam. Dobra, to jest chyba wraith. Lecimy stąd, to jest chyba wraith.
Ty tęsknisz za szkołą, Piotrek? Lekcje chyba odrabiasz, Piotrek.
Czekaj. Muszę coś zrobić, muszę zmienić. Jedziemy. Ale fajnie, o. Widzisz. Poltergeist! Coś tak przeczuwałem, widzowie.
No, ale... Jak? Jak? To... Tylko nawet ducha nie ma na liście chyba. Nie jest. A to co on ma? Właśnie, co on ma?
Poltergeist w depa w sól.
Ale nie było słucha.
Chyba.
Nie było.
No nie było soli. I, i gdzie niby był ultra, ultrafiolet? Gdzie niby? Nie było ultrafioletu.
Czekaj, Poltergeist. One of the famous ghosts.
Jak to Piotrek?
<coughs> The poltergeist known the multi
Robię to na
manipulate objects around it to spread fear into the victims.
Aha, czyli to trzyma nie jest. I ta co robiła?
Pol- poltergeists can throw multiple objects at once and with great force.
całą łazienkę umyłam, kafelkami, tamtami, taką sypialnię narobiłam szafę, umyłam, kurzem, podłogi.
With nothing to throw, poltergeist becomes powerless.
Umyłam.
Evidence: Spirit Box, Ultraviolet,
Co?
Nie chcę robić.
Pokoju.
Violet, Ghost Writing.
A jego pani wyjechała do kwiata, dzisiaj przyjeżdżać.
A chłop nie pisał. Nie no, ta gra jest zbugowana.
Tam dzieci, bo jego mamce mi opowiadał, albo jego pani przyjeżdża. On, on
Ja ci powiem coś takiego, że z Poltergeist powiem ci jakie ten.
Ej, a wiesz tu?
Robię evidence.
nie musiała sprzątać.
Spirit Box, Ultraviolet i Ghost Writing.
Może nawet nie.
Sprzątać.
Ale chłopie, nie było ultrafioletu, nie było tego.
Młoda, trzydzieści lat, on czterdzieści.
No to, no to mówię, to, to jest zbagowane. Dobra widzowie. Nie odgadliśmy ducha, nie wygraliśmy pięćdziesiąt złotych. Nara, to by byłoby na tyle z tego odcinka. Nara!